Szanowni Państwo, wpadłem na taki oto pomysł, aby mój podcast także był użyteczny bardziej moim studentom, a przede wszystkim osobom, które zdają egzaminy dyplomowe na drugim stopniu. To jest jedna inicjatywa, a druga rekrutacja. I też wziąłem sobie tutaj drugi stopień, ponieważ jestem w komisjach, <laughs> prawda, czasy się zmieniają, a ja ciągle. Natomiast, drodzy przyjaciele, są to rozmowy, które mają Wam pomóc nakierunkować także na dalszy rozwój naukowy bardziej, bo pierwszy stopień naszych studiów na UKSW dziennikarskich jest praktyczny, drugi stopień jest bardziej nastawiony akademicko, teoretycznie, nachylone lekko marketingowo, stąd te tezy nie są proste i szczerze mówiąc jest ich od kilkunastu do kilkadziesiąt. Gdzieś tutaj bym się zatrzymał w połowie tej wypowiedzi. Natomiast warto przede wszystkim co zrobić. Nie będą to gotowce, które wam dostarczę, jak macie mówić, aby wypaść dobrze. Ważne jest, żeby myśleć, drodzy przyjaciele. To jest tajemnica podstawowa. Tejże tajemnicy próbujemy się uczyć także na naszych zajęciach, zwłaszcza na specjalizacji edukacja medialna, gdzie naszym celem jest myślenie. Myślenie o przyszłości, o tym, co możemy zrobić w mediach. Tutaj oto, drodzy, mamy w tejże tezie pierwszej, bo tak sobie wymyśliłem, że wezmę po prostu po kolei z tej obfitości, mamy dwa oto pojęcia, nad którymi warto się pomylić i trochę poopowiadam o czymś, czym można wzbogacić opowiadanie o tym. Komunikacja niewerbalna. Skoro nie werbalna, to znaczy, że jest i werbalna. Czyli możemy mówić słowem, pisać książki, powieści, artykuły dziennikarskie, publicystyczne, felietony i tak dalej. Komunikacja, czyli coś, co nie jest transportem miejskim. Notabene anegdota głosi, że kiedy pojawiało się to hasło studia komunikacja społeczna i dziennikarstwo, to dywagowano o tym, no co, będziemy uczyć o transporcie, o metrze, o tramwajach. No nie, to jest sposób, w jaki my ze sobą się spotykamy w informacjach, tak? Wymieniamy jakieś dane albo wymieniamy życzliwości, co często robimy w social mediach. Komunikacja, notabene to pojęcie ma zmierzać do czegoś. Jest w nim zawarta tak zwana komunia. Jest maj, <laughs> prawda, więc komunia święta, ale dzieci. Natomiast jest to kwestia też, drodzy, bardziej głęboka. To znaczy chodzi o to, żeby stworzyć stan społeczny idealny, w którym my wszyscy jesteśmy ze sobą porozumieni, nie dzielimy się na frakcje i partie. Oczywiście jest to pewne marzenie, do którego dążymy, ale taki stan na przykład w teologii istnieje, jak właśnie przyszłe życie pośmiertne, w którym wszyscy jesteśmy zjednoczeni. Ci, którzy byli, ci, którzy są świętymi i my sami. Ale nie idźmy aż tak dalej, chociaż jesteśmy też w tradycjach teologicznych bardzo mocno osadzeni. Niewerbalna, czyli wszystko, co nie mówię słowem. Drapię się teraz po czole, proszę Państwa. Co to znaczy? Nie wiem, po prostu mnie swędzi czoło.
Ale wszystkie poprawianie okularów, wygląd, ja mam tutaj w miarę jakąś taką strój dla Państwa, jeszcze sobie zapnę guzik, to jest wszystko istotne, bo czy moje otoczenie, prawda? Tu są ekrany z pamiątkami, tam jest jakaś biblioteczka. Drodzy, to wszystko mówi o człowieku. Wszystko to, co nie jest słowem, bardziej przemawia do nas. To jest cała tajemnica pojęcia komunikacji niewerbalnej. Gdybym kłamał wam, to robiłbym podobno pewnego rodzaju gesty. Jeżeli oglądacie pewne serie typu CSI, typu Mentalista, <laughs> typu Castle, typu, drodzy, jeszcze moje ulubione Zabójcze Umysły, analizuje się tam zachowania przestępców pod kątem też takich niewerbalnych rzeczy. Notabene mam nową książkę, tutaj zaraz ją pokażę. Jest to właśnie rzecz, która mnie interesuje też kryminalnie w ramach wakacyjnych już przygotowań do marzeń o napisaniu własnej powieści, ale takie rzeczy są, takie rzeczy się dzieją, więc niewerbalne to znaczy wszystko, co nie jest przekazywane słowem. Wszystkie zachowania. Właśnie, zaraz do tego dojdziemy, bo opowiem wam o pewnej szkole, ale jeszcze dwa słowa o audiowizualności. Dokładnie dwa. Audio, wizualność. Audio, czyli jednocześnie dźwięk, jednocześnie to, co przekazuję w tym kanale, że mówię, że jest to werbalność mówiona, ale jest ona bardziej dynamiczna, prawda? Jakby trochę się słuchało tego, więc mamy troszeczkę inaczej, inne doświadczenie treści, niż gdybym Państwu napisał ten mój dzisiejszy referacik, powiedzmy. Wizualność. Też proszę uprzejmie zauważyć, że dodałem sobie siebie tutaj na dole, żebyście mnie widzieli, to znaczy uwiarygadniam to, że to naprawdę ja mówię. Wizualność, audiowizualność. Kultura dzisiaj jest z tym zdominowana. Notabene właśnie jest pytanie o rolę słowa w tej kulturze. Mój mistrz świętej pamięci biskup Lepa właśnie wskazywał na tak zwaną logosferę, który to, że ja buduję wokół siebie, przede wszystkim muszę budować środowisko słowa i jest to jeden z celów podstawowych edukacji medialnej dzisiaj, żeby nie do końca podkreślać obraz. Ja z kolei dodałem do tego w doktoracie taką tezę, że audiowizualność jednak to wyrównuje dzisiejsza, że my ciągle jesteśmy ludźmi słowa, niemniej jednak ja uwielbiam ilustracje i te z Flickra pobrane tak spontanicznie oto jakoś mi <laughs> mówią o tym, co chcę dzisiaj przedstawić. Proszę Państwa, trochę więcej treści do tej tezy niż tylko samych refleksji autora. Szkoła Palo Alto.
Gorąco polecam zapoznawanie się ze szkołami medioznawczymi. Jest ich kilka, jest też polska szkoła, można tak nazwać. Pan, za chwilę doktor tak naprawdę Piotr Guzdek stworzył takie pojęcie medioznawstwo personalistyczne. Polska szkoła lubelska, krakowska, warszawska. Podpisuje się pod tym w pełni, ale to jest szkoła oto taka. Palo Alto jest to środowisko Kalifornii, czyli tej Silicon Valley, miejsce, gdzie tworzą się nowe technologie. Notabene to jest ta przestrzeń, gdzie nieliczni decydują o całym świecie, gdzie powstaje Google, gdzie powstają inne <laughs> innowacje. Otóż oni zauważyli też w takich swoich badaniach medioznawczych takie tematy. Te słowa funkcjonują do dzisiaj w naszym dyskursie medioznawczym. Komunikowanie interpersonalne, psychologia. Jest notabene też intrapersonalne. Ja sam z sobą, z własnymi myślami. Jak tłumaczę to przedszkolakom, <laughs> a zdarzyło się na edukacji medialnej dla dzieci, że jest tam mały ludzik, który do mnie mówi i ja się z nim komunikuję. Notabene to jest też tematyka bardzo mocno teologiczna, bo skoro ludzik jest mały i się ze mną komunikuje, to gdzieś w tym procesie komunikacji wewnętrznej jest też Pan Bóg, który mówi do mnie bezpośrednio. Ale oni o tym akurat nie mówili. Metajęzyk, kinezjetyka, proksemika, kinezjetyka, wszystkie gesty, różnego rodzaju ruchy dłońmi, poprawianie czoła, poprawianie włosów, okulary, zdejmowanie, zakładanie. Wszystko to coś znaczy podobno kulturowo i notabene znaczy bardzo różnie, bo okej, nie jest wszędzie traktowane tak samo, jak się okazuje. Nie pamiętam kraju, gdzie jest to traktowane obraźliwie, ale jest taki kraj. I drodzy, jest to wszystko bardzo interesującym światem. Proksemika, czy jestem z państwem bliżej, czy dalej. Chodzi o relację odległości. I wreszcie są takie też poziomy tej refleksji bardzo trudne w tej komunikacji niewerbalnej, w audiowizualności. Interakcjonizm symboliczny, to znaczy wszystko to, co robimy społecznie, tworzy jakieś, i tu jest polemika oczywiście ze słowem tworzy, tworzy jakieś znaczenia. To znaczy to, że my się spotykamy w Polsce, że świętujemy flagę, to ten oto biało-czerwony kolor staje się jakimś symbolem czegoś niebywałego, czegoś, co nas wyróżnia. I my to tworzymy sami. I to jest bardzo ciekawe, bo niektóre wartości, można powiedzieć, się odkrywa bardziej niż tworzy samemu. To znaczy, jeżeli zaczniemy chodzić w to samo miejsce, to oczywiście to miejsce stanie się legendarne. Ta legendarna ławeczka w naszym otoczeniu. I będzie ona, że tu ileś par się poznało i zakochało, powiedzmy. Natomiast są pewne rzeczy rzeczywiście, które odkrywamy.
Odkrywamy inaczej. Krzyż w przestrzeni publicznej. Proszę wybaczyć to teologiczne nachylenie dzisiaj, ale tak to wyszło. Natomiast jest to temat bardzo istotny. Czy wolno nam wieszać krzyże? Jest to symbol także pewnego rodzaju cywilizacji, kultury, myślenia o innych, tak naprawdę, oddawanie swojego życia za innych. Jest to znak hańby tak naprawdę do śmierci Pana Jezusa, czyli śmierci haniebnej, okropnej, niebywale pogardliwej, można powiedzieć, a jednak nabiera on zupełnie innego charakteru po Ewangeliach. I wreszcie dramaturgiczna koncepcja życia codziennego. Jesteśmy aktorami tak naprawdę, tak mówi jeden z autorów, który przynależy do tej szkoły. Tutaj już przeskakuję do slajdu, gdzie są książki warte polecenia oraz myśliciele. I właśnie Erving Goffman mówi, człowiek w teatrze życia codziennego. To jest szekspirowskie bardzo rozwinięcie tematu, że świat jest teatrem, my jesteśmy aktorami, wchodzimy, wychodzimy. I proszę Państwa, nie jest to takie bez znaczenia. Ja jestem wykładowcą, a tak naprawdę jestem Piotrem, Piotrusiem dla niektórych, prawda? Więc wchodzę w pewną rolę, w którą chcę wykonywać, bo to jest moja praca. Tak, ale po godzinach jestem zupełnie innym człowiekiem, <laughs> znaczy bez przesady. Nie jestem jakimś psychopatą, <laughs> tylko mówię o tym, że chcę ukazywać się też inaczej, prawda, innym, bo jestem w innych sytuacjach. I człowiek wchodzi w tę rolę. Oni to odkryli właśnie. Ta szkoła, Erving Goffman. Tu są myśliciele, których nie poznałem tak naprawdę jeszcze, ale warci są wynotowania. Gregory Bateson, Ray <laughs> Birdwhistell, nie znam człowieka. Edward T. Hall, i zaraz o nim opowiem, bo go znam. Erving Goffman, Paul Watzlawick, ten jeden z głównych myślicieli tej szkoły. Bezgłośny język. Właściwie to jest inaczej opowiedziana komunikacja niewerbalna. On tak to nazwał. Można mylić ze Stuartem Hallem, innym medioznawcą, który mówił o dekodowaniu, kodowaniu, ale Edward mówi o tym, bezgłośny język, rzecz jasna, nie poznałem człowieka osobiście, ale z książki. Czytajcie książki, drodzy medioznawcy. Seria z nieskończonością to jest moja ulubiona zresztą seria, którą warto nabywać w antykwariatach. Mówi coś takiego, że wszystko znaczy. To jak jemy, jak się ubieramy, jak się kochamy w domu, jak się nie kochamy, jak odmawiamy modlitwę. Wszystko jest językiem, jest taką kulturą, która mówi. Ten człowiek też doradzał dyplomatom, notabene chyba sam nim był przez pewien czas, a zatem ma dużo doświadczeń takich niesamowicie praktycznych, jak po prostu innym przedstawić. Mogę długo rozmawiać o tym, ponieważ tematy są mi bliskie. Szkoła nie jest mi szczególnie bliska, bo wolę bardziej Toronto, McLuhan, Neil Postman, Ale oni wskazują na coś niebywale ważnego. Jak tworzymy znaczenia, jak komunikujemy się poprzez ubiór. Nie wyobrażam sobie przyjechać na uczelnię w dresie, a Państwo sobie wyobrażają? No właśnie i przez to, albo na przykład kapłana w koloratce, który pali papierosa. On powinien ją zdjąć wtedy <laughs> na tą czynność, ponieważ jest to semiotycznie trudne do zrozumienia. Uważajmy na semiotykę. To, jak wyglądamy, jakie mamy rzęsy, jakie mamy okulary, ma duże znaczenie. Ostatnio się przekonałem też w takich rozmowach facebookowych, jak polubienie jakiejś drużyny piłkarskiej może mieć duże znaczenie dla kogoś. Koleżanka z klasy mojej z ogólniaka, dziękuję Ci bardzo, Moniko, wyjaśniła mi, że nie jest to prosty temat, tak? Więc to wszystko tworzy ten oto świat. Proszę Państwa, znamy czasem komunikację niewerbalną z takiej strony w audiowizualności, że 55%, znamy to ze szkoleń <laughs> telemarketingowych, jest to istotnie pewna reguła. Do tej pory nie odkryłem, na ile ona jest uzasadniona naukowo, ale człowiek, wiemy, kim jest Albert Mehrabian, doktor, a więc musimy tylko zweryfikować, czy to prawda, ale jest coś na rzeczy. Ponad połowa mój takiej starej daty, starej, no on ciągle jest wspaniałym dziennikarzem, publicystą, pan Jacek Łęski, mówił, że kiedyś poszedł do telewizji, zawsze był związany z prasą, teraz jest w ogóle korespondentem, był na Ukrainie, więc szacunek ogromny dla postaci. Natomiast <laughs> poszedł kiedyś do telewizji i opowiadał, że jak było, jak było, jak wrócił do domu, a żona mówi tak, tylko że ci się krawat przekrzywił. <laughs> Więc komunikujemy bardziej nie treścią, tylko tym, jak wyglądamy, jacy jesteśmy. W radiu robi się bardzo ciekawa rzecz z tym wykresem. Otóż wiele tych rzeczy, co przynależy intonacji, przechodzi na wygląd. Tak naprawdę w radiu nie ma wyglądu, więc ta treść się troszeczkę... Pamiętam tak z zajęć, że do 14% przesuwa się skupienie na spoken words, jak tu się mówi, a reszta to są tylko intonacyjne rzeczy. Czyli proszę Państwa, nie wystarczy wiedzieć, co się mówi, mówić, tylko wiedzieć, do kogo się mówi, ale także w jaki sposób się mówi. Czyli coś takiego, co umiejętnie tworzy refleksyjność i jakieś... Proszę Państwa, w końcu sobie wymyśliłem oto taką rzecz. Wczoraj odbyły się tak zwane próby antenowe u mnie. Otóż jest to jedna z najlepszych DJ-ek na świecie, Jenny Preston. I tak sobie pomyślałem, że jak mówię o komunikacji niewerbalnej, to opowiem o niej. Ona coś robi profesjonalnego, czyli miksuje muzykę.
Mam nadzieję, że nie zagłusza za bardzo, właśnie te próby temu służyły. Ale Jenny sobie gra, ale jednocześnie zobaczcie, zwróćcie uwagę, jej gesty, jej sposób ubrania, z kulturą do człowieka, nie ma tatuaży, przepraszam, ale ich nie do końca lubię. Jest radosna. To dla mnie, jak wyłączę sobie muzykę, to widzę, że robi to z radością, komunikuje mi to bardziej. Oczywiście, drodzy, jak podkręcę muzykę, to już zupełnie inny przekaz, prawda? Drodzy przyjaciele, to tyle w temacie, który jest niebywale ciekawy. Troszeczkę wam doradzam, jak można go pociągnąć, ale kreacja jest wasza. Na trochę na koniec, na dobre pożywienie intelektualne Jenny Preston, a później się wyłączę. Bardzo dziękuję za uwagę.
And the beat goes on, just like my love, everlasting. And the beat goes on, still moving strong, on and on. Do you ever wonder?